Cześć, z tej strony Gosia z tuczytam i dzisiaj opowiem Wam o książkach świątecznych i nie tylko, które chcę przeczytać w grudniu. Chciałabym w tym filmie powiedzieć Wam przede wszystkim o trzech świątecznych książkach, które niedawno do mnie trafiły i które zamierzam czytać w te święta. Niektóre już zaczęłam, także trochę już Wam na ten temat mogę opowiedzieć, ale również pokazać, co w ogóle planuję przeczytać w grudniu. Nie zakładam, że uda mi się przeczytać to wszystko, natomiast jest to kilka takich pomysłów. Jak wiecie, ja jestem takim sezonowym czytaczem, bardzo lubię, kiedy pogoda mi się zgadza za oknem z tym, co czytam, kiedy pora roku pasuje, dlatego w okolicach świąt staram się sięgać również po lektury świąteczne. Nie toleruję zupełnie świątecznych opowieści romansowych, w związku z tym od razu uprzedzam, że w tym filmie ich nie znajdziecie, czy opowieści o smutnych zwierzątkach i takiej w ogóle współczesnej prozy okolicznościowej świątecznej. Za to bardzo lubię sięgać po świąteczną klasykę i tutaj świetnie się złożyło, dlatego że wydawnictwo Zysk i Spółka postanowiło mi przesłać takie właśnie trzy klasyczne pozycje. Po pierwsze, Cicha noc, świąteczne opowiadania kryminalne. Na początku myślałam, że będzie to zbiór takich bardziej współczesnych opowiadań, ale jest to jak najbardziej taka klasyka kryminału. Mamy tutaj m.in. Conan Doyle'a i opowiadanie świąteczne o Sherlocku Holmesie, które już kiedyś czytałam, ale jak zawsze nie pamiętałam, o co chodzi, kto jest winny popełnienia przestępstwa i tak dalej. Ja mogę kryminały zawsze czytać od nowa, nigdy nie pamiętam, kto zabił. Natomiast mamy tutaj też wielu innych autorów, których szczerze mówiąc kompletnie nie znam. Jeszcze Chesterton mi coś mówi, natomiast reszta nazwisk jest dla mnie nieznana. Tym chętniej sięgam po tę książkę, żeby też sprawdzić, po kogo warto byłoby sięgnąć. Jak na razie przeczytałam 4 opowiadania, bardzo mi się podobały, większość z nich była bardzo krótka. Jest to właśnie zbiór takich bardzo krótkich opowiadań, takich, że naprawdę usiądziemy na chwilę z herbatą i jesteśmy sobie w stanie jedno z nich przeczytać. Jak na razie wszystkie 4 opowiadania dotyczyły kradzieży, nie była to żadna taka krwawa zbrodnia. Nie wiem, czy jest to związane z tym, że w tej okolicy świątecznej niechętnie się pisze o trupach, czy z tym, że są to opowiadania, a w krótkim opowiadaniu trochę trudno przeprowadzić jakąś taką bardziej skomplikowaną intrygę. Niemniej czyta się to bardzo dobrze, więc myślę, że to będzie taka książka, po którą z tej kupki sięgnę w pierwszej kolejności. I to, co jest tutaj bardzo ważne i będzie dotyczyło wszystkich tych trzech książek, to to, że mamy tutaj bardzo dobre tłumaczenia. W tym wypadku Jerzego Łozińskiego i Tomasza Bieronia. Wydawnictwo Zysk dba o to, żeby książki były dobrze przetłumaczone, nie tylko ładnie wydane, co naprawdę bardzo się ceni, zwłaszcza w przypadku klasyki literatury. Ma to bardzo duże znaczenie, żeby oddać charakterystykę języka. Poprzednia pozycja była dla fanów kryminałów, tym razem mamy coś dla fanów grozy. Wigilia pełna duchów. Jest to antologia również opowiadań różnych autorów. Tutaj na przykład mamy też Conan Doyle'a i przez chwilę bałam się, że będzie to powtórka, że po prostu dostaniemy To samo świąteczne opowiadanie, ale jak sprawdziłam tytuł, to nie, mamy tutaj coś zupełnie innego. Jak na razie z tego opowiadania przeczytałam jedno, w związku z tym niewiele Wam jestem w stanie powiedzieć. Są to takie też bardzo klasyczne opowieści o duchach, nawiedzonym domu, wszystkie jakoś wiążące się ze świętami. I tutaj mamy już trochę bardziej znanych autorów, a przynajmniej mnie trochę bardziej znanych, takich jak Elizabeth Gaskell czy Edith Wharton. No i czekam, czekam na moment, kiedy będę mogła usiąść i trochę może się przestraszyć, chociaż jak wiecie, te klasyczne opowieści o duchach nie są jakieś szczególnie straszne. Natomiast no, opowiadanie o duchach jest bardzo mocno wpisane właśnie w gwiazdkę, w Wigilię, w Boże Narodzenie, bo przecież najbardziej znana opowieść wigilijna Dickensa również ma ten wątek taki trochę horrorowy związany z duchami. I ostatnia pozycja z tych trzech świątecznych, opowieści wigilijne Charlesa Dickensa, część Nawiedzony Dom, to już czwarta część opowiadań wigilijnych. Szczerze mówiąc, nie byłam świadoma tego, że jest ich aż tyle. Kiedy pokazywałam Wam 2 lata temu pierwsze 3 tomy, to myślałam, że to już jest koniec i że więcej Dickens nie napisał. Okazuje się, że starczyło na kolejny gruby tom. Co warto podkreślić, to to, że opowiadania Dickensa niekoniecznie dzieją się w czasie świąt i w ogóle niekoniecznie no, są świąteczne, jeżeli chodzi o atmosferę. Przede wszystkim opowiadają o takich zagadnieniach moralnych, mają zawierać jakąś naukę, która może być dobra właśnie w takim okresie refleksyjnym, świątecznym bądź na Nowy Rok. No i dlatego też były publikowane w jego gazecie, która właśnie zajmowała się publikacją wigilijnych opowieści, po tym jak ta pierwsza opowieść wigilijna, czyli Kolęda prozą, zdobyła ogromną popularność. Jeszcze nie czytałam żadnego z tych opowiadań. Mają być duchy, ma być kryminalnie też trochę, więc myślę, że będzie to bardzo ciekawa lektura. No i tutaj również mamy fantastyczne nowe tłumaczenie Jerzego Łozińskiego, który Dickensa przekłada absolutnie perfekcyjnie i mam nadzieję, że więcej książek Dickensa jeszcze dostaniemy w jego przekładzie. No i jak wiecie, mnie Dickens bardzo kojarzy się z grudniem, bardzo kojarzy się ze świętami, więc niewykluczone, że oprócz tych opowieści może jeszcze po jakąś powieść Dickensa sięgnę, bo już od dawna mam ochotę. Tak się prezentują te trzy piękne wigilijno-świąteczne pozycje, które będę czytać w grudniu. Myślę, że nie przeczytam wszystkiego, bo no, muszę sobie coś zostawiać na następne lata. Nie mogę tak po prostu przeczytać wszystkiego z klasyki literatury dotyczącej świąt. Bardzo dziękuję wydawnictwu Zysk za ten piękny świąteczny prezent, a Was zachęcam do tego, żeby opowiedzieć mi o tym, jakie Wy opowieści lubicie czytać w święta i czy są jakieś książki, które Wam się szczególnie świątecznie kojarzą. Ale to nie jest jeszcze koniec tego filmu, bo jeszcze pokażę Wam, co zamierzam czytać w święta, co chciałabym przeczytać do końca grudnia i czego na pewno nie uda mi się przeczytać do końca grudnia, bo jesteśmy w połowie, także nie liczę na to, że nagle dostanę jakiegoś super przyspieszenia, no ale Przynajmniej pokażę Wam kilka ciekawych książek. Powieść, którą chcę skończyć w grudniu i myślę, że mi się to uda, to Pępowina Majgull Axelsson. Myślę, że jeżeli nie w osobnym filmie, to w podsumowaniu dość dużo Wam o tej powieści powiem, bo podoba mi się bardzo i mam wrażenie, że Axelsson będzie znowu taką pisarką, po którą zacznę sięgać w ciemno, bo podoba mi się jej styl, również tematyka. Jest to opowieść o trudnych relacjach pomiędzy dziećmi i rodzicami. Na razie tyle Wam mogę powiedzieć, nie jest to najlżejsza lektura i myślę, że w tych okolicach świątecznych może prowadzić do takiej dość smutnej refleksji, zwłaszcza jeżeli nie mamy rodzinnie specjalnie poukładanych relacji. Natomiast no, bardzo taka przejmująca, wciągająca, ciekawa, a równocześnie skłaniająca do refleksji. Bardzo dobra pozycja. Zostało mi no tyle, także myślę, że spokojnie pod koniec grudnia Wam o niej opowiem. W święta bardzo dobrze czyta mi się książki dla dzieci, zwłaszcza takie fantastyczne, barwne. No i chciałabym sięgnąć, który raz ja to już mówię, po ostatni tom Mrocznych Materii Pullmana, Bursztynowa Luneta. Oglądam serial, podoba mi się, mam kilka uwag, chyba spodziewałam się, że będę bardziej podekscytowana, ale cały czas mi się podoba. W serialu mamy w tym pierwszym sezonie pierwszy tom i pewne elementy z tomu drugiego i cały czas zastanawiam się, czy powinnam sięgnąć po tom trzeci, czy jednak przeczytać jeszcze raz tom drugi, który pamiętam dość słabo. Mam wrażenie, że powinnam najpierw sięgnąć po drugi, potem po trzeci. Pierwszy pamiętam dość dobrze, więc myślę, że dam sobie radę. Jeżeli jeszcze nie czytaliście Mrocznych Materii, to naprawdę jest to taka literatura, po którą warto sięgnąć. I grudzień jest świetnym miesiącem, żeby to zrobić, dlatego że pierwsza część jest zimowa, zaśnieżona, jest o podróży na północ i polarnym niedźwiedziu, więc jest to naprawdę idealna książka na zimowy sezon. Poza tym zaczęłam czytać Małe kobietki po angielsku, pokazywałam Wam to wydanie. Tutaj też zaczynamy od Świąt Bożego Narodzenia, więc bardzo klimatyczna lektura. Natomiast jak na razie idzie mi wolno, albo nie idzie mi wcale, bo przeczytałam pierwszy rozdział i nie ruszyłam dalej. Także myślę, że to jeszcze trochę potrwa. Nie wiem, jakoś nie mogę się wciągnąć w tę książkę. Natomiast mam nadzieję, że po pewnym czasie wdrożę się i będę mogła Wam coś więcej na ten temat powiedzieć. Również sięgnęłam dlatego, że film jest w przygotowaniu. Chociaż nie mam pojęcia, czy on już powinien być w kinach, a może on w ogóle nie będzie w polskich kinach. Trochę się już zgubiłam. Natomiast chciałabym najpierw przeczytać książkę, a później zobaczyć film. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. I tu pewnie powinnam skończyć i nie rozpędzać się, ale pokażę Wam jeszcze książki, które pożyczyłam, więc z założenia powinnam je czytać w pierwszej kolejności. Ale pożyczyłam je od mojej mamy, więc nie muszę się jakoś <laughs> specjalnie spieszyć. Zobaczymy, jak wyjdzie. Po pierwsze, Kult Łukasza Orbitowskiego. To jest w ogóle książka, którą ja kupiłam mojemu tacie na targach książki z autografem. Gdzie jest autograf? Z autografem autora.
I byłam ostatnio na spotkaniu z Łukaszem Orbitowskim w Łodzi. Towarzyszyła mi Asia z The Joanne Stark, którą bardzo pozdrawiam. No i to spotkanie, jak zwykle spotkanie z Orbitowskim było świetne, jak zwykle zachęciło mnie do sięgania po jego książki. Mam nadzieję, że wytrwam w tym postanowieniu i przeczytam Kult. Jak na razie, jak rozmawiam z różnymi osobami, to jest to książka, która im się podobała. Może nie jakoś szalenie, nie jest to taka lektura zmieniająca życie, ale taka, którą naprawdę dobrze się czyta. No bo co tu dużo mówić, Orbitowski potrafi pisać. I kolejna książka, która czeka na mnie bardzo długo i już od dawna piszecie mi, że powinnam ją przeczytać, że na pewno mi się spodoba, to Dom z dwiema wieżami Macieja Zaremby-Bielawskiego. Książka, która cały czas pojawia się na wielu listach w podsumowaniach jako najlepsza książka, najpierw zeszłego roku, teraz pewnie tego roku, więc zdecydowanie powinnam po nią sięgnąć. Mam pewne obawy, ponieważ nie podobała mi się poprzednia jego książka, czy któraś z poprzednich, czyli Higieniści. I to tak nie podobała mi się pod względem takim technicznym, kompozycyjnym. No i nie jestem do końca przekonana co do umiejętności autora, ale podobno to jest rewelacyjna, autobiograficzna opowieść, którą trzeba poznać, więc mam nadzieję, że sięgnę. Nie wiem, czy w grudniu, ale no stoi i już na mnie czeka, także pewnie będziecie mnie zachęcać w komentarzach. Zachęcajcie mnie, jest szansa, że w końcu przeczytam. I jeszcze jeden reportaż, którego chyba nie powinnam Wam pokazywać, bo był już w tylu TBR-ach i za każdym razem wypadał, że mam wrażenie, że to jest jakaś po prostu klątwa, że powinnam nie zastanawiać się nad tym, że chcę ją przeczytać i po prostu wziąć i przeczytać. Jest to Białe Ilony Wiśniewskiej, czyli Zimna Wyspa Spitsbergen. Książka, którą zawsze mam przeczytać zimą, a potem zima się kończy, więc nie mogę jej przeczytać, bo ja lubię czytać zimowe książki zimą. I tak z sezonu na sezon stoi na mojej półce, cały czas nietknięta. Ostatnio czytałam bardzo ciekawy wywiad z autorką i stwierdziłam, że to już naprawdę jest ten moment, że muszę po nią sięgnąć tej zimy, najlepiej jak najszybciej. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Patrzę na ten stosik i raczej nie będę go podnosić, bo jest naprawdę duży. Pewnie nie przeczytam tych książek w grudniu, chciałabym przeczytać przynajmniej część. Na pewno będę podczytywać sobie opowiadania i będzie mi z tym bardzo dobrze. Podzielcie się swoimi grudniowymi lekturami i swoimi planami czytelniczymi do końca tego roku. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!